ZW3D 3X Machining. Dodatkowe możliwości. ZW3D pozwala na skorzystanie z dowolnej geometrii w środowisku CAM, dzięki czemu łatwiej wpływać na zachowanie poszczególnych operacji. Operacje trzyosiowe mogą zostać wykorzystane jako operacje indeksowane przy dodatkowych osiach obrotowych. Włączenie ścieżki trochoidalnej pozwala wybierać materiał w bardziej równomierny sposób, powodując mniejsze obciążenia narzędzia oraz mniej go zużywając. Weryfikacja bryłowa wspiera nie tylko geometrię części i przygotówki, ale także dodatkowych elementów jak uchwyty lub stoły. Pozwala to na wykrycie potencjalnych kolizji w sposób bezpieczny. Dodanie zdefiniowanej geometrii uchwytów do operacji powoduje automatyczne odsunięcie ścieżki. Na ponownej weryfikacji nie widać już miejsca kolizyjnego, ścieżka została odpowiednio zaktualizowana. Wykonywanie kopii operacji pozwala na szybkie definiowanie kolejnych ścieżek z podobnymi parametrami. Zapis półfabrykatu do oddzielnego pliku pozwala na wykorzystanie go jako następny etap frezowania. Zmiana półfabrykatu powoduje zmianę obszaru, w którym będą generowane ścieżki. Dzięki temu rozwiązaniu w kolejnej operacji zgrubnej będą omijane wcześniej obrobione obszary dla operacji zgrubnej z mniejszym narzędziem.
Dynamiczny edytor ścieżki narzędzia pozwala na jej edycję bez potrzeby ponownego przeliczania operacji. Można w ten sposób przyciąć ścieżkę czy na przykład odbić lustrem. Przycięcie ścieżki pozwoliło na uniknięcie kolizji. Obliczenie ścieżek w tle pozwala na stałą pracę z programem. Ścieżki po obliczeniu można załadować w każdym momencie. W międzyczasie zostanie dodana operacja grawerowania. Operacja ta automatycznie rzutuje ścieżki narzędzia na detal w odpowiedniej osi. Gotowe operacje obliczone w pamięci można teraz zaimportować. Weryfikacja operacji wykańczających. Dzięki możliwości zapisu wcześniejszej przygotówki proces weryfikacji znacznie przyspiesza. Operacje wykańczające są zakończone. Dla operacji krzywa prowadząca dodajemy ujemny naddatek, aby pogłębić operację. Dzięki temu możemy ingerować w geometrię bez edycji modelu CAD. Inną opcją grawerowania jest grawerowanie V-bit, gdzie narzędzie jest prowadzone stycznie do zadanych krzywych.
Operacja ta świetnie się sprawdzi np. w grawerowaniu liter. Głębokość operacji wynika z szerokości liter, dzięki czemu nadaje to wrażenia głębokości. ZW3D wspiera obróbkę na plikach formatu STL. W geometrii można znaleźć zdefiniowaną bryłę oraz blok STL w jednym środowisku 3D. Dzięki temu można dodatkowo kontrolować ścieżkę narzędzia za pomocą dodanej bryły. Wcześniej zdefiniowane szablony CAM pozwalają na znaczną optymalizację obróbki. Zdefiniowane operacje, dodane narzędzia wraz z parametrami, ustawiona maszyna itd. są zapamiętane w szablonie i ponownie wykorzystane. Operacje pozostają nieobliczone, w pierwszej kolejności należy określić przygotówkę oraz bazę. Dodana przygotówka oraz baza zostaną dodane do każdej operacji w sposób automatyczny. Operacje są gotowe do obliczenia. Można obliczyć wszystkie operacje jednocześnie. W obliczonych ścieżkach operacja obszarów płaskich wymaga drobnej edycji. Operacje wczytane z szablonu można dowolnie zmieniać bez wpływu na oryginalny szablon. Ścieżki zostaną zweryfikowane, zapisana operacja resztek w szablonie pamięta odpowiednio dodaną operację referencyjną. Zmiana punktów granicznych operacji koronkowej dla precyzyjnego wskazania regionu. Operacja poziom Z nie wymaga edycji, weryfikacji operacji wykańczających. Operacja naroży nie tylko potrafi wykonać narożniki w oparciu o narzędzie odniesienia wcześniej użyte. Operacja ta wykańcza obszary, w których mamy do czynienia z ostrymi przejściami, także na modelu STL. Poprawnie wykonany model bazujący na pliku STL. Przejście do danych wyjściowych, ustawienia maszyny są zapamiętane przez użycie szablonu. Teraz już tylko wystarczy wygenerować kod końcowy.